Ogromnie się cieszę, że po raz kolejny mogę z Państwem być, spotkać się tutaj w Lipnicy Murowanej na tym pięknym święcie. Z jednej strony święcie religijnym, naszym katolickim, chrześcijańskim, ale z drugiej także na wielkim święcie Lipnicy Murowanej, na wielkim święcie ludowym, już wpisanym głęboko w lipnicką tradycję. Tradycję w ogóle już naszego regionu, bo przecież tu dziś na rynku w Lipnicy to nie tylko Lipliczanie, ale to goście z okolic, a czasem nawet z bardzo daleka, także i z zagranicy. Cieszę się, że mogę wziąć z Państwem udział także ze względu na to, że byłem tutaj już wielokrotnie i wiem o tym, że zawsze jest bardzo miła atmosfera, a przede wszystkim, że zawsze właśnie jest to taki radosny dzień spotkania. Cieszę się, że spotyka mnie dzisiaj jako prezydenta Rzeczypospolitej także ten zaszczyt, aby uhonorować odznaczeniami państwowymi dwie osoby tak ważne dla waszej społeczności. Pana Stanisława, który od tylu lat upamiętnia to, co ważne w historii Lipnicy Murowanej i tych ziem. Walkę o wolność i ludzi, którzy o tą wolność Rzeczypospolitej w czasie okupacji walczyli. To miejsca pamięci, to wspomnienie i upamiętnianie wyzwolenia więźniów z Nowego Wiśnicza, z więzienia w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. To wszystko to, co dla tradycji tej ziemi, właśnie jeżeli chodzi o ten jej ryt patriotyczny, o ryt obrony wolności, tak niezwykle ważne. Panie Stanisławie, bardzo serdecznie za te wszystkie lata społecznego wykonywania wewnętrznego poczucia obowiązku, upamiętniania obrońców ojczyzny. Bardzo serdecznie za to dziękuję. I dziękuję także panu Zbigniewowi. Panie Zbigniewie, który to już raz razem z rodziną buduje pan najwyższą palmę. Rekord jak do tej pory wszechczasów wszystkich pięćdziesięciu ośmiu konkursów należy do pana i do, do państwa rodziny. trzydzieści sześć i pół metra, tak? Proszę państwa, Lipnica w sensie praw miejskich to sześćset dziewięćdziesiąt lat. Można byłoby powiedzieć, że w zestawieniu z tym tradycja budowy tych wysokich palm bardzo krótka, bo przecież to dopiero pięćdziesiąt osiem lat. Zaczęło się wszystko w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, pięćdziesiątym szóstym roku. Niby niewiele, a jednak tradycja już tak mocno wpisana w Lipnicę, że wszystkim się wydaje, że te palmy są budowane tutaj od wieków. Że to przecież zawsze tutaj tak było, że palmy są w Lipnicy. Ale tak się dzieje tylko dlatego, że Państwo tą tradycję w tak piękny sposób podtrzymujecie, że Państwo ją realizujecie i rozwijacie, że nie tylko całe rodziny biorą w tym udział, bo przecież to jest konkurs rodzinny, ale przede wszystkim także, że biorą w tym udział dzieci. A więc, że dorasta kolejne pokolenie, które tą tradycję będzie kontynuowało. Bardzo serdecznie za to dziękuję, bo to jest wasza tradycja, co więcej, można już nawet powiedzieć, że tradycja regionu. Bo mówi się, a gdzie budują to wyso- te wysokie palmy? Ano w Małopolsce. Cieszę się, że te palmy tak mocno wpisały się w lipnicką tradycję, wpisały się jako święto, tak jak powiedziałem na wstępie, z jednej strony ludowe, wasze, ale z drugiej strony także jako święto chrześcijańskie. W Lipnicy, która tak mocno jest z chrześcijaństwem związana, która dała naszej ziemi i Kościołowi na świecie tylu świętych. Szanowni Państwo, kończąc, składam Państwu najserdeczniejsze życzenia spokojnych, spędzonych w rodzinnej atmosferze dobrych świąt Wielkiej Nocy. Życzę, aby ten cały następny rok, do następnych lipnickich palm, do następnej niedzieli palmowej upłynął nam spokojnie i by był kolejnym dobrym rokiem dla naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo.